Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale dotyczącym Pokemon T C G. Tym razem jest to taki materiał, którego jeszcze na kanale nie było. Zostałem poproszony o nagranie czegoś takiego przez jednego z was, zatem coś takiego nagrywam. Mianowicie chciałbym wam pokazać karty, które moim zdaniem będą miały największy wpływ, największy efekt, mm, jeżeli chodzi o metę, mm, w Pokemon T C G i to, jak to się wszystko zmieni po wyjściu dodatku Paradox Rift. Jeżeli takie materiały Wam się podobają, koniecznie zostawcie lajka i napiszcie mi komentarz, żebym wiedział, że muszę je nagrywać częściej przy wyjściu każdego dodatku. Zasubskrybujcie kanał oczywiście po więcej tego typu materiałów mm, i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Karty nie są w jakimś specjalnym, w jakiejś specjalnej kolejności, e, są tak po prostu wrzucone do folderu i będę teraz omawiał jedne, jedną po drugiej. Pierwszą kartą jest Counter Catcher. To jest stary art Counter, Counter Catchera z poprzednich, z poprzednich wersji, mm, ale teraz dostajemy nowy Counter Catcher, który będzie działał dokładnie tak samo, czyli możecie go zagrać w momencie, w którym macie więcej prize'ów od przeciwnika, czyli jesteście do tyłu i switchujecie jednego z Pokemonów przeciwnika z ławki z Pokemonem aktywnym. No i tutaj pewnie większość z Was się może zastanawiać, dlaczego ta karta jest taka ważna, e, i taka mocna. No powiedzmy sobie, gracie grę, jesteście bardzo do tyłu, em, no i potrzebujecie wyciągnąć na aktywa coś, czego przeciwnik nie cofnie, więc zagrywacie Boss's Orders w to coś, no i nie możecie już zagrać supportera. No to teraz sobie wyobraźcie, że jest Counter Catcher. Zagrywacie Counter Catchera w to coś, zagrywacie Iono bądź Judge'a, disruptujecie rękę przeciwnika, dając mu jeszcze mniejszą szansę na to, żeby to coś cofnął. Brzmi dobrze. Jesteście do tyłu, potrzebujecie zrobić knockout, ale niekoniecznie na aktywnym Pokemonie przeciwnika. Bossujecie dookoła niego, ale przeciwnik ma już zagranie w ręku, mm, na tą ewentualność. Jeżeli zagracie Iono bądź Judge'a, przeciwnik zaatakuje wtedy Pokemonem, który jest na ławce, którego chcieliście zbossować i, po-, i, i zbić, i znokautować, więc ma takiego tak zwanego szacha na was, tak? Szachmat trochę wam założył. No, a w tym wypadku zagrywacie Counter Catcher w Pokemona, który jest na ławce, którego chcecie zbić, który daje większą szansę przeciwnikowi na wygraną. Zagrywacie Judge'a lub Iono, zmniejszacie rozmiar jego ręki i atakujecie w to, co chcieliście zaatakować. Więc wydaje mi się, że ta karta będzie miała duży wpływ na to, co teraz widzimy i na to, jak będziemy grać w przyszłości. Trzeba będzie grać dookoła tego i dookoła bossa najprawdopodobniej. To będzie grane pewnie w dekach, które lubią być do tyłu, jak na przykład Control, przede wszystkim Control, e, czy też deki pokroju Banette E X, ewentualnie Gardevoir E X. Gardevoir bardzo lubi być do tyłu, w związku z czym granie Counter Catchera będzie raczej czymś oczywistym. E, no i też w taliach, które bardzo, bardzo lubią, mm, używać przedmiotów i grają na przykład dużo Pokestopów, chociaż tutaj bym się zastanawiał, czy na przykład taki Chien-Pao nie woli nadal grać cross-switcherów zamiast Counter Catchera, ale karta ewidentnie Ewidentnie jest dobra, jest potrzebna w mecie, bo, bo aktualnie mamy mało potencjału na komba, kiedy nie mamy Iono w tej chwili tak naprawdę, a teraz będziemy mieli jeszcze Counter Catchera, całkiem, całkiem spoko. No i mamy Reversal Energii oczywiście. Drugi, drugą kartą, którą wybrałem, jest Iron Hands E X i w sumie ciężko mi stwierdzić, co ja myślę o tej karcie. Jest to Pokémon elektryczny, dwieście trzydzieści zdrowia basic, bardzo dużo, jak na, jak na basica. No i głównie rozbiega się to wszystko o ten drugi atak, brzmiący ładnie Amp You Very Much, który zadaje sto dwadzieścia obrażeń, ale jeżeli znokautujecie Pokemona przeciwnika, bierzecie prize'a więcej. Dlaczego to wydaje się takie mocne? Ano dlatego, że dużo Pokemonów podstawowych ma mniej niż sto dwadzieścia zdrowia. Wyobraźcie sobie, że gracie na Lost Boxa, tam jest Comfey, który ma siedemdziesiąt, Sableye, który ma osiemdziesiąt, Cramorant, który ma sto dziesięć. No i wychodzi taki Iron Hands, mówi do was Amp You Very Much i bierze sobie dwie nagrody za waszego basic Pokemona. Wyobraźcie sobie, że gracie Lugią. Wychodzi sobie Iron Hands, uderza w waszą Lugię V, Amp You Very Much, bierze dwa prize'y. Palkia V to samo, Starmie V to samo, cokolwiek co ma weakness na, na Pokemony elektryczne działa dokładnie tak samo, cokolwiek co to zbija działa tak samo, oddaje prize'a więcej. Jeżeli nie jesteście w stanie sobie poradzić z Iron Handsem i dacie mu kolejną turę na atak, no to on już weźmie najprawdopodobniej cztery prize'y. E, więc wydaje się być to bardzo mocną kartą. Pytanie, ile deków będzie w stanie to zutylizować. Tutaj na myśl przychodzi mi od razu oczywiście Miraidon, mm, który może to naładować Fluffym i generatorami, ale nie tylko, bo na przykład Chien-Pao potrzebuje jednej energii elektrycznej i trzech wodnych, żeby naładować tego Iron Handsa. Lugia również jedna energia elektryczna i trzy dowolne, zwłaszcza że gramy dużo energii specjalnych, więc możemy je tutaj, tutaj podpiąć. Nawet Charizard, jedna energia elektryczna, Candy w Zarda albo ewolucja w Zarda i podpinacie trzy kolejne energie, tym razem ogniste. Więc ta karta wydaje się mieć naprawdę bardzo duży, praktycznie nieograniczony potencjał. Może przyspieszyć metę, wyrzucić niektóre talii z, z mety. Pytanie tylko, jak to wszystko wyjdzie w praniu w praktyce, jak bardzo ta karta będzie, będzie użyteczna i jak wiele talii będzie mogło ją bez problemu, bez problemu używać. Kolejna karta wydaje mi się najmocniejszą, o ile nie, jedną z mocniejszych, o ile nie, o ile nie najmocniejszą kartą w tym dodatku. Jest to Earthen Vessel, czyli item, którego możemy zagrać, discardując karty z, z ręki inną kartę i dobieramy dwie dowolne basic energie do naszej ręki. Dlaczego wydaje się to być takie mocne? Kiedyś była taka karta, nazywała się Professor's Letter, która pozwalała na dobieranie właśnie energii w ten sposób i była grana praktycznie wszędzie. W wodnych dekach do, do niedawna mieliśmy Capacious Bucket, który pozwalał wyciągnąć dwie wodne energie z deku i też był grany w wielu wodnych dekach. Tutaj mamy wyciągnięcie dwóch dowolnych energii stali, jakie chcemy.
Mm, potrzebujecie dwóch energii więcej w Chien-Pao? Zagrywacie Earthen Vessel i wyciągacie to. Potrzebujecie dwóch dodatkowych energii, nie wiem, w Lost Boxie, czy, czy coś takiego? Potrzebujecie energię w Lost Boxie, zagrywacie Earthen Vessel. E, potrzebujecie energii w Gholdengo, który pojawi się za chwilę? Zagrywacie to i macie dwie energie. Możliwości tej karty są naprawdę nieograniczone. Potrzebujecie dwie energie w Gardevoir? Macie je. Potrzebujecie mm, dwie energie w Miraidonie? Proszę bardzo. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo zastosowań tej karty mm, będzie można odnaleźć teraz i w przyszłości. Zatem wydaje mi się jedną z mocniejszych kart. Kart karta ta była naprawdę potrzebna, bo mało mieliśmy wyszukiwania energii. Był Energy Search mm, tylko. Tak mi teraz przyszedł do głowy, kiedyś był grany, jak to się nazywało? Energy Spinner bodajże, który dobierał wam jedną energię z deku, chyba że to była wasza pierwsza tura, więc dobierał trzy. I to było grane naprawdę bardzo często, więc Earthen Vessel wydaje mi się być e, kartą, którą, którą warto gdzieś tam sobie, sobie trzymać. Jak nie teraz, to będzie użyteczna w przyszłości, a będzie też użyteczna z tym panem Gholdengo E X. dwieście sześćdziesiąt zdrowia Stage jeden. dwieście sześćdziesiąt to jest taka liczba, która nie jest zbyt dobra, no bo mamy albo dwieście dwadzieścia, albo dwieście osiemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt to jest tak pomiędzy. To nie jest dużo zdrowia, ale nadal wystarczająco, żeby, żeby sprawić kłopoty. No i połączenie bardzo dobrej umiejętności z bardzo dobrym atakiem na Stage jeden Pokemonie wydaje się być e, oczywistym, dobrym wyborem w tym dodatku. Mamy umiejętność Coin Bonus, która dobiera wam kartę. Jeżeli ten Pokémon jest na aktywie, to dobieracie jedną kartę więcej. Czyli macie powiedzmy Gholdengo na aktywie, dobieracie z niego dwie karty. Macie Gholdengo na ławce, dobieracie jedną kartę z Gholdengo na ławce. A jak zagracie Switcha, to dobieracie dwie karty z Gholdengo nowego, który pojawił się na aktywie. Brzmi jak dobry, dobry draw engine? Brzmi jak dobry draw engine, zwłaszcza że to jest wasz główny ataker też w deku. I na podstawie Gholdengo, dookoła Gholdengo powstanie pewnie nie jeden deck, nie jedna wersja, wersja talii. E, I wydaje się być, się być ta talia bardzo mocna, zwłaszcza mm, jeżeli spojrzymy na atak Make It Rain. Discardujemy dowolną liczbę basic energii z ręki i zadajemy pięćdziesiąt obrażeń za każdą z tych energii. Jeżeli ktoś kiedyś grał Baby Blownem, czyli Baby Blacephalonem mm, w, w Pokemon T C G, to może kojarzyć ten atak, bo ten atak praktycznie jeden do jednego przypomina atak Baby Blowna. Mm, no i, i co? No i co zrobicie? Nic nie zrobicie tak naprawdę. E, ja się śmieję, że to jest taki, taki Chien-Pao, tylko bez konieczności robienia Baxcalibura. No bo podpinacie jedną energię i energię, resztę macie energię w ręku i po prostu atakujecie, a potem zagrywacie jeden Energy Recycler czy dwa Energy Retrieval, Superior Energy Retrieval i atakujecie w następnej turze znowu za niebotyczne, niebotyczne liczby. Naprawdę karta wydaje się mieć niesamowity potencjał. Ja będę bardzo chciał ograć oczywiście, oczywiście ten, ten deck, stworzyć go w jakiejś, w jakiejś dobrej formie. Już teraz mam w miarę dobrą decklistę, więc nic nie pozostaje nam nic, tylko czekać, aż dostaniemy Paradox Rift i będziemy mogli grać tym. Kolejna karta to Iron Valiant E X i umieściłem ją tutaj dlatego, że widzę potencjał, ale nie wiem, jak go wykorzystać.
Mamy atak za dwieście obrażeń i w następnej turze nie możemy atakować. No tak średnio. Ale umiejętność, która mówi, że raz na turę, jeżeli ten Pokémon wejdzie z ławki na aktywa, możecie nałożyć dwadzieścia obrażeń na jednego z Pokémonów przeciwnika. No to powoduje, że ten atak robi już dwieście dwadzieścia obrażeń, powiedzmy. A jak macie dwa, to dwieście czterdzieści. Dorzućmy do tego, że wychodzi mm, kapsuła, której tutaj nie dodałem w sumie, e, czyli tool, który pozwala zadawać dwadzieścia obrażeń więcej Pokémonom Future i mają one wtedy darmowy retreat. No to taki Iron Valiant już potrafi nieźle namieszać. Jest też szansa na to, że wyjdzie deck, który będzie tak zwanym donk deckiem. Idziecie pierwsi, zaczynacie grę, przeciwnik wystawia jednego Pokemona, który ma sześćdziesiąt zdrowia, to co robicie? Wystawiacie jakiegoś basica, switch card na Iron Valianta, retreat z, z Iron Valianta i jeszcze jeden switch card na kolejnego Iron Valianta i zadajecie sześćdziesiąt obrażeń z samej abilitki, wygrywacie grę, a przeciwnik nawet nic nie zrobił. Potencjał jest, trzeba go tylko umieć wykorzystać. No ja tego zrobić się, wydaje mi, potrafił nie będę. Kolejny Pokémon w tym zestawieniu, Jirachi. Jirachi z umiejętnością Stellar Veil. Oczywiście jest tutaj głównie dla tej umiejętności i chroni on wa-, wasze Pokémony przed wasze Pokémony na ławce przed nałożeniem damage counterów, efektami ataków używanych przez basic Pokémony przeciwnika. Skomplikowane, ale to tak jakbyście przeczytali: widzisz Sableya? Sableye nie robi nic. Bo to jest tak naprawdę kontra jeden do jednego na Sableya, który jest basic Pokémonem i będzie nakładał counterki na wasze Pokémony na ławce. E, s-, więc mamy Jirachiego, który będzie przed tym chronił. Ile deków będzie go grało? Zobaczymy. Jak będzie go grało naprawdę dużo deków, to Lost Box może, może powoli umierać, wymierać, ale podobnie mówiono z Mew. Wyszedł Drapion, wyszedł najpierw Eternatus V MAX, potem wyszedł Drapion, potem teraz wyszedł Spiritomb i Mew V MAX co? Wygrywa turniej w Lille. Zobaczymy, jak będzie. Może będzie jakiś sposób na poradzenie sobie z tą kartą, na przykład, nie wiem, agresywna lista, liczba bossów plus Lost City, e, albo jakiś cross switcher plus Lost City, mm, ewentualnie może, nie wiem, Iron Valiant, który będzie to jakoś zbijał. Zobaczymy, jak, jak to, jak to wyjdzie. Kolejny Pokémon w zestawieniu, kolejny Pokémon Roaring Moon E X. No to się wydaje być naprawdę mocne na takie talie, które, które gdzieś są trochę wolniejsze albo, albo mają sporo zdrowia. No bo patrzcie na pierwszy atak. Atakujecie przeciwnika, nokautujecie przeciwnika i zadajecie sobie dwieście obrażeń. Ok, dwieście obrażeń sobie zadajecie, ale co jeżeli na przykład po drugiej stronie jest, nie wiem, Rapid Strike Inteleon V MAX. One-shotujecie Inteleona, bierzecie trzy prize'y. On jak wam odda, to bierze dwa. No brzmi jak plan, prawda?
Brzmi jak plan. No w tym wypadku, póki w mecie mamy jeszcze Pokémony trzy prize'owe, to jest bardzo dobry atak, ale też na Pokémony dwuprize'owe jest to dobry atak, które na przykład nie będą w stanie łatwo odpowiedzieć. E, załóżmy, że nie wiem, Lugia V-Star powiedzmy, a pada od tego ataku. Giratina V-Star pada od tego ataku. Raz na grę możemy tego użyć, czy nawet dwa razy na grę i wydaje się to być bardzo mocne. Mm, a do tego mamy jeszcze Calamity Storm. Z trzech energii uderzamy sto, plus sto dwadzieścia, jeżeli zdiskardowaliśmy jakiś stadion z gry. I naładowanie tego Pokemona jest naprawdę proste. Ładujecie to jedną energią z ręki. Nadal mamy w mecie Dark Patche, które podpinają energię, um, energię mroczne do mrocznych Pokemonów na ławce z discarda. Teraz wychodzi jeszcze Pokemon, Profesor Sada z Vitality, naprawdę mocny supporter, ale nie ma go w tym zestawieniu. W sumie nie wiem dlaczego. Profesor Sada z Vitality, która pozwala wam podpiąć mm, energię basic z discarda do dwóch waszych Ancient Pokemonów i dobieracie jeszcze trzy karty, więc macie akcelerację energii plus draw, tak naprawdę podwójną Meloni. To może być grany. Jeżeli ktoś tylko rozgryzie jakąś dobrą listę z, z Roaring Moonem, to on może być grany. I ostatnią kartą w tym zestawieniu jest chyba najbardziej niedoceniany przez wielu Pokémon, jaki wychodzi w tym dodatku, mianowicie Xatu. Pamiętacie, kiedyś był Shadow Rider Calyrex V MAX, znaczy dalej jest. I on na abilitce miał to, że mógł podpiąć psychiczną energię z ręki do jednego z psychicznych Pokémonów na ławce i dobieraliście wtedy dwie karty. No to wyobraźcie sobie, że macie One Prizera, nie Free Prizera, tak jak Calyrex V MAX, który robi to samo, ale podpina te psychiczne energię do dowolnego Pokémona na ławce. No przecież to brzmi jak coś bardzo mocnego. No nie wiem, to nawet z Iron Handsem może działać. Trzy, trzy Xatu, pach, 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 trzy psychiczne energie, atak elektrycznej z ręki i atakujecie Iron Handsem. I do tego jeszcze sześć kart dobierzecie. No ten Pokémon wydaje mi się być też naprawdę, naprawdę niedoceniony i bardzo mocny i, i wydaje mi się, że ktoś na tym jakiś deck zbuduje, na przykład, nie wiem, z Mewtwo E X, z Mewtwo V-Star, yy, nie wiem, co tam jeszcze takiego psychicznego może być, może być grane. Mewtwo V-Union chociażby. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo wydaje mi się jest opcji dla tego Xatu. Trzeba je tylko oczywiście odkryć i odpowiednio wykorzystać. Tak jak wspominam, wspominałem na początku, mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu materiałów i kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco oczywiście. Jeżeli chcecie takie materiały z każdego kolejnego dodatku, to oczywiście piszcie komentarze. Ja bardzo chętnie, bardzo chętnie coś takiego nagram, jeżeli będziecie chcieli to oglądać. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, życzę Wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, pa pa!